Prył, prył. Uwaga, proszę Państwa. Zjeżdżamy przez tunel, bilety do kontroli. Bilety do kontroli. Czekaj. O, są, są tu pasażerowie. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Bilety. Bilety do kontroli kartą czy gotówką? To może być kartą i gotówka będzie. I wypłata dwa tysiące. Dwie stówy. O kurde, dostałem. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Bilety do kontroli. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję pani. To łap, łap, łapki. Potem pójdę tam do kolejnego wagonu, tu. Te, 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 wtedy pójdę tam do wagonu. Też będę sprawdzał bilety, łapki, górę, do widzenia. Cześć. I wracam tam, tam na miejsce. Łapki, górę. Dziękuję.